Dzień dobry, dzień dobry. Znów mam dla Was bajeczkę. Posłuchajcie uważnie. A dziś bajeczka o dzielnym, ołowianym żołnierzyku. Coś dla chłopców nareszcie, prawda? No dobrze. Słuchajcie uważnie. Któregoś dnia nam do małego sklepu z zabawkami przyszedł pewien człowiek i powiedział: Chciałbym armię ołowianych żołnierzyków dla mojego synka, który bardzo lubi się bawić. Bardzo proszę, ukłonił się sprzedawca. Może pan kupić całe pudełko, ale jedna figurka jest uszkodzona. I wyjął ze szkatułki żołnierzyka bez nogi. Jeśli pozostałe są dobre, wezmę wszystkie, zdecydował mężczyzna. Żołnierzyk bez nogi bardzo się ucieszył, że nie wyrzucono go z pudełka, a tym samym z ołowianej armii. Wyprostował się tak dumnie, gdy chłopiec, który dostał go w prezencie, powiedział: Pięknie stoisz na baczność, będziesz strażnikiem. Pilnuj moich zabaw. Pilnuj moich zabawek. I umieścił go na parapecie obok papierowej baletnicy. Ołowiany żołnierzyk nie mógł oderwać wzroku od lalki w delikatnej różowej sukience z bibuły i przybranej cekinami. Kręciła piruety. Pomyślał, że jest do niego podobna, przecież jak on stoi tylko na jednej nodze. Zakochał się bez pamięci. Kiedy nadeszła noc, żołnierzyk i baletnica spoglądali to na księżyc, to na siebie. Była taka piękna. Trach! Rozległo się nagle. To otworzyło się drewniane pudełko stojące na parapecie. Wyskoczył z niego złośliwy pajac na sprężynie. Nie gap się tak na nią, krzyknął. Wszystkie zabawki wiedzą, że ma zostać moją żoną.
Żołnierz nie przestraszył się, nie. Był bardzo dzielny. Ale wieczko pudełka potrąciło go. Stracił równowagę. Miał przecież jedną nogę. I runął z parapetu na ulicę. <clears throat> Dwa łobuziaki podniosły go z chodnika i włożyły do papierowej łódeczki. Można taką łódeczkę zrobić z kartki, prawda? Oni właśnie zrobili taką łódkę z papieru, wsadzili żołnierzyka i puściły w rejs po rynsztoku. Czy myślisz, że żołnierzyka ogarnął strach? O nie! Stał dumny i wyprostowany. Wyglądał jak prawdziwy kapitan. Rwący prąd zaniósł łódeczkę do kanału. Masz paszport? Zawołał na jego widok groźny szczur, bo szczury są tam w kanałach. Ale żołnierzyk nawet na niego nie spojrzał. Z kanału trafił do rzeki. Czy wiesz, co tam się stało? Wielka ryba pomyślała, że to jakiś smaczny kąsek i połknęła go. Co dalej było? Zaraz się dowiemy. Ale to jeszcze nie koniec tej historii. W domu chłopca przygotowywano kolację. Gospodyni kupiła na targu ryby. I jakież było zdumienie kucharki, gdy z rozciętej ryby, którą kupiła, wypadł ołowiany żołnierzyk bez nogi. Ten sam, który niedawno zginął. Hurra! Ucieszył się chłopiec. Urządzę defiladę na cześć bohatera. Zebrał wszystkie zabawki i ustawił je przed kominkiem. Ach! Westchnął ołowiany żołnierzyk, bo znów zobaczył ukochaną baletnicę. Och! Westchnęła baletnica. Ha! Krzyknął pając na sprężynie. Pajac na sprężynie. Wieczko pudełka potrąciło żołnierza i lalkę i wpadli prosto w płonący na kamieniu ogień.
Zostało z nich tylko małe ołowiane serduszko i lśniący cekinem w środku, jedyny ślad wielkiej miłości. I tak się zakończyła miłość żołnierzyka i baletnicy. Trochę smutno, ale już jak to zabawki, były razem. Dziękuję, kochane dzieci, za uwagę, że tak pięknie słuchacie, a ja czekam na rysunki 6 grudnia, więc już niedaleko obejrzę wszystkie wasze rysunki, które przysyłacie do mnie i dostanie ktoś w nagrodę książeczkę. Także czekam na was. Już zbliża się zima. Wszystkie liście, moje skrzaty nazbierały już ostatnie liście w lesie i muszę pomyśleć o nowym wianku. Także może już na zimę zmienimy swój strój na inny, zimowy, tak? Ale jeszcze przed nami Mikołajki. Także do zobaczenia. Do zobaczenia, kochane dzieci. Hej.